Senator Koalicji Obywatelskiej Adam Szejnfeld w rozmowie z Polsat News zapytał sto konkretów? Myśmy obiecywali sto konkretów na sto dni, przecież to nierealne. To miało być sto konkretów przecież na całą kadencję. Kto w to uwierzył? Ano, Polacy uwierzyli, jak się okazuje, i zagłosowali. Jak było? Łukasz Żygadło, zapraszam na nową analizę polityczną. Sprawa jest, można powiedzieć, z jednej strony śmieszna, z drugiej bardzo poważna i straszna. Bo wszyscy z kampanii wyborczej przecież pamiętamy, co mówił Donald Tusk, co mówili politycy Platformy Obywatelskiej. Ba, nawet była specjalna, jest, nawet nie była, ona jest ciągle, jak sobie wpiszemy w Google, strona internetowa sto konkretów Platformy Obywatelskiej na sto dni rządów. Premier Donald Tusk mówił o tym w kampanii wyborczej, obiecywał, że oni jako Platforma będą działać i realizować te konkrety dla młodych Polaków. Posłuchajmy.
To to są twarze Polek i Polaków, autorek i autorów tych stu konkretów. Te sto konkretów na sto dni po wygranych wyborach to są ich pragnienia, ich nadzieje, ich postulaty. Mieli wszędzie odwagę głośno dopominać się rzeczy konkretnych, o których dzisiaj będziemy mówili. Wszędzie domagali się takiej jasnej i pełnej deklaracji. Zróbcie to, co do was należy po wygranej, konkretnie i szybko. Dlatego złożyliśmy to zobowiązanie i dzisiaj je wypełniamy. Oprócz strategii mamy też te sto dni, sto konkretów, do których przystąpimy dzień po wygranych wyborach.
Tymczasem teraz, po ponad dwóch miesiącach od zaprzysiężenia nowego rządu, senator ugrupowania rządzącego z rozbrajającą szczerością w rozmowie z Polsat News przyznaje, że no jak to, to przecież myśmy nic takiego nie obiecywali. Nikt nic takiego nie mówił. Zobaczcie sobie tutaj, macie Państwo, macie na ekranie teraz te słowa senatora Platformy Obywatelskiej, który wręcz, można powiedzieć, chce się wyłgać, że nie da się zrealizować stu konkretów w sto dni. No sto konkretów w całą kadencję to może tak, ale w sto dni to ja się pytam do licha ciężkiego, po co było obiecywać takie rzeczy? Dlaczego mówiliście o stu dniach? Dlaczego chcieliście w jakiś sposób wpłynąć na wyborców z szybkością swojego działania? Czy nie może, czy może dlatego, że podczas pierwszej kadencji rządów Prawa i Sprawiedliwości ówczesny rząd Beaty Szydło tak szybko realizował swoje obietnice wyborcze? Chcieliście to przebić? No to jeżeli tak, to należy sto konkretów zrealizować w sto dni, tak jak obiecywaliście.
Kilka razy. Mało tego, po wygranych wyborach, podczas swojego expose premier Donald Tusk powiedział: my będziemy rozliczani, rozliczcie nas z tych stu konkretów, bo to sto konkretów to jest coś, co my chcemy zrobić. No, to jak to będzie z tymi konkretami? Na teraz, po ponad dwóch miesiącach rządów mamy kilkanaście konkretów zrealizowanych. Ja powiedziałem już kilka tygodni temu, że yy, ja obstawiam, że to będzie trzydzieści, maks trzydzieści pięć po stu dniach rządu. Może nie być. No ale jak widać, Platforma Obywatelska po wyborach kolejny raz szybko zmienia zdanie. A jak Państwo uważają? Czy powinno być zrealizowane to sto konkretów przez sto dni? A jeżeli nie, to czy to będzie kłamstwo wyborcze? Oszustwo wyborcze? Jak to wszystko nazywać? Ocencie. Bardzo dziękuję za uwagę. Proszę o łapki w górę i subskrybowanie mojego kanału i o komentarze. Bardzo proszę Państwa o komentarze. Wypowiedzcie się w tej sprawie. Ja wszystkie czytam i biorę pod uwagę. Do zobaczenia. Łukasz Żujadło.